Jeśli zostawisz subskrypcję oraz łapkę w górę, to jutro rano obudzisz się i będziesz miał Renegadę Riderkę na koncie. A jeśli nie zostawisz, to twoje konto zostanie usunięte. Małe przypomnienie, jeśli chcecie mieć mnie w znajomych, wystarczy, że wpiszecie kod Ewela do sklepu, zapraszacie, ja wszystkich akceptuję, teraz będziecie mieli w przyspieszeniu i nagrywam z wami odcinki, także warto mnie zaprosić. Dobra, słuchajcie, dorzuciło nas do głównego meczu. Nie wiem, jakim cudem to się stało. Chodźcie wszyscy, chodźcie za mną, chłopaki. Mieliśmy nagrać Rafa Mówi, ale okazuje się, że nie da rady, bo dorzuca nas do gry. Jako że nie chcemy nikomu psuć rozgrywki, żeby wiecie, żeby nagrywać ten odcinek, tak? To zrobimy sobie taki mały challenge. Chłopaki, pływajcie za mną i prankujemy tutaj, słuchajcie, cały serwer. Wszyscy będziemy sobie pływać. <laughs> To może być mega ciekawe. Chodźcie, stańcie tu, staniemy tu na górkę. Chodźcie tu na górkę, staniemy, bo tu jest ziomek. Na kucaka powoli. Będziemy go obserwować. Halo? Oni się tam tłuką, musimy uważać. I co tam się dzieje u was? Nie walczcie z nikim. <laughs> Patrzcie, ej, schowajcie się lepiej za drzewem, bo tam ziomki. <laughs> Masakra. Ej, zabijają naszego. Zabijają naszego. Mistrzu, chodź tu, chodź tu. Chodźcie tu wszyscy, chłopaki. Odejdźmy stamtąd, po prostu chodźmy stamtąd. Chodźmy stamtąd, niech sobie tam walczą. Ja się zastanawiam, czy to nie są boty. Jeszcze takie tutaj mam spostrzeżenie, że to mogą być boty. Rozwalmy tutaj drzewo i wejdźmy na dach. Rzeczywiście, chodźcie, wejdźmy na dach. I po cichutku, tam chyba jest ktoś w środku, uważajcie. Dobra, wyjdźcie, okej. Czekajcie, zniszczmy cały ten domek, całe te drzewa tutaj naokoło. Tylko w razie czego to wiecie, uważajcie. W razie czego zbudujemy sobie taką bazę, wiecie. Dobra. Ej, a chodźcie tu do krzaka wszyscy. Chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie tu, gdzie byliście. Chodźcie tu wszyscy do krzaka. Chodźcie wszyscy do krzaka tutaj. No, no, no. Nie rozwalaj, nie rozwalaj krzaka. Dobra, ale kosmos to jest. Czekamy tutaj, czekajcie tutaj w tym krzaku. Ja zobaczę, czy was widać. <laughs> Jaka masakra. Zobaczcie, 67 osób. Wygląda na to, wydaje mi się, że to są boty, bo już powinni się powybijać. Też tak myślicie? Jak tak myślicie, to podskakujcie. Jeśli to są boty, to zrobimy z nimi fajne tutaj pranki. Chodźcie do wody, chodźcie do wody, przejdźmy sobie do wody teraz. Dobra, lećmy naokoło. Mamy łódkę, mamy tutaj jedną łódkę. Zostawmy sobie ją na później, nie zabierajcie jej na razie. 61 osób. Nie wiadomo, czy to jest prawda. Dobra, kolejną łódkę mamy tam. Ej, 4 osoby niech wsiądą do jednej łodzi i niech 4 wejdą do mojej łodzi i my poszukamy łodzi i wam przywieziemy, ok? Przywieziemy dodatkową łódź, tylko się nie pozabijajcie, chłopaki, bardzo was proszę. Okej? My lecimy załatwić łódź, jakby co. Czekajcie tam najlepiej, żebyśmy się nie rozchodzili. Tutaj nie ma żadnej. Aha, bo tutaj zabrali, no nie? Tutaj nam zabrali łódź. Dobra, chłopaki, wróćcie się, nie będziemy używać jednak łodzi, bo jak widać... Chodźcie wszyscy na molo, chodźcie wszyscy na molo do mnie tutaj. Albo nie na molo, tylko na te... na to tutaj, no, tu, na choinki. Stańcie tutaj wszyscy. Stańcie w rzędzie, stańcie w rzędzie. Tylko chodźcie szybko. Jak na razie nikogo nie widać. 54 osoby w grze. Albo naprawdę ludzie się nie wybijają. Tam jakiś ziomek leci. Ej, to jest nasz gość? Medal przetrwania dostaliśmy. Oh yeah. Dobra, chyba nasz. Stańcie w rzędzie wszyscy.
Stańcie wszyscy w rzędzie. Dobra, jako żeby było ciekawiej, to zagramy tutaj teraz w Rafa Mówi. Jedna osoba będzie zlikwidowana. Rafa mówi, nie ruszać się. Rafa mówi, wszyscy do wody, bo zaczynają do nas bić. Chodźcie do wody wszyscy. Albo do tego budynku, do tego budynku chodźcie wszyscy tutaj. Do budynku, do budynku, szybko, szybko. Rafa mówi, kto ostatni w budynku, ten ginie. Panie dinozaur. <laughs> No dobra, przekupiłeś mnie. Dobra, czekajcie, czy my tu nikogo na pewno nie mamy? Ej, nie zabijcie się czasami. 43 osoby. Ej, wędkę mamy. Dobra, słuchajcie, po kolei. Mistrzu, łów, łów tutaj, łów tutaj. Wyłów coś. Jak nie wyłowisz ryby, to będę cię musiał zabić. Dawaj, wyłów rybę z wody. Masz tylko jedną szansę. No. Dobra, przykro mi, zapraszam kolejną osobę. Wyłów rybę, wyłów rybę, bo jak nie, to będę cię musiał zabić. No tam miałeś ryby. Tam trochę dalej. Kuku. Dobra, jeszcze jedna szansa, ale ostatnia. Ostatnia szansa. Dobra, złowiłeś rybę. Niebieska, chodź tu. Niebieska, szybko do mnie. Teraz ty łowisz. Ty masz wyłowić puszkę, bo jak nie, to padasz. Ma być puszka. <laughs> Zobaczymy, czy się uda. Przykro mi, kłabie, bardzo mi przykro. Uwaga, bo wrzucam granat do środka. 3, 2, 1. Dobra, nie wrzucam. Chodźcie za mną. Chodźcie, idziemy ich trollować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 osób, dobra. Starajcie się nie budować, żeby nas nie zauważyli. Pójdziemy się schować do tej budy. Szukajcie jakiegoś takiego dużego krzaka, żebyśmy mogli wszyscy wejść. Po cichu, po cichu chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Może chodźmy stąd najlepiej. Do tego dużego krzaka. Musimy znaleźć dużego krzaka. Dobra, tylko nikogo nie zabijajcie, pamiętajcie, nikogo, żebyście nie zabijali. Chodźcie za mną, chodźcie za mną cały czas. Pójdziemy do środka strefy. Dobra, medal zbieracza dostaliśmy. Elegancko. Chodźcie, chłopaki. Szukajcie tego dużego krzaka, gdzieś tu musi być jeszcze. Tam jest busz, tam jest busz, zobaczcie. Kierujemy się tam, chodźcie szybko. Ale to będzie beka, jak tylko my zostaniemy. W ogóle zobaczcie, jaki drop ładny. 28 osób w grze. Ja się dalej zastanawiam, czy to są boty, czy to nie są boty. Gorzej jak to nie są boty i nas pozabijają za chwilę. Musimy wytrwać jak najdłużej. Chodźcie, chodźcie, schowajmy się. <laughs> Ile osób tutaj się może w tym krzaku schować, to jest coś pięknego. Dobra. Stoimy tu wszyscy. A wychylcie się trochę z tego krzaka w moją stronę, tylko trochę, do miniaturki. Dobra, super, schowajmy się, bo to... Dobra, chodźcie, chodźcie do strefy. Chodźcie do strefy kolejnej i szukamy znowu krzaka. Pod mostem są jakieś krzaki. Chodźcie szybko, płyniemy, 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 chłopaki, płyniemy. Tu mamy w sumie krzaki, ale z tych krzaków to nam nic. W razie czego jakby ktoś do nas bił i nas gonił ostro, to się dajemy zabić. Ej, nie ma nigdzie krzaka. A to jest dziwne, że jeszcze nas nikt nie zabił w ogóle. Dobra, gości mamy po lewej stronie. Tu przed sobą chyba też mamy. Chodźcie bardziej w prawo. Dobra, słuchajcie, mam pomysł chyba. Chyba mam pomysł. Dużo macie metalu? Chodźcie, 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 nie przejmujcie się nim. Nie przejmujcie się nim, chodźcie wszyscy. <laughs> Na pewno nas tu zgłoszą, słuchajcie, na pewno nas tu zgłoszą. <laughs> Gorzej jak nas właśnie, gorzej jak nas zgłoszą, a my nic złego nie chcemy zrobić, no nie? W sensie wiecie, no to jest błąd gry, że nam tak odpaliło. Stoimy tutaj, chłopaki. I ostatniej osobie dajemy wygrać. Ostatniej osobie dajemy wygrać, pamiętajcie. W całym korytarzu, nie tylko u mnie tutaj, tylko w całym. Stójcie tutaj, stójcie tutaj. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zabiją. <laughs> Stójcie tam, ja się podleczę. Wyrzućcie całą broń, dobra? Wyrzućcie całą broń. Okej. Jak macie matsy, to chodźcie mi wyrzucić. Oczywiście, słuchajcie, jak wy będziecie chcieli być na takich odcinkach, zapraszajcie mnie do znajomych. To są wszystkie osoby, które są u mnie w znajomych. No i wystarczy mieć kodzik w sklepie i mnie po prostu zaprosić. Podbudujcie dół, jak ktoś ma matsy. Ty z kucykiem, wyjdź i idź się daj zabić. My oglądamy, dobra? Idź się im daj zabić, zobaczymy, czy to boty. Tam idź, tam są. No, idź do nich. Dobra. Tylko dwie osoby, tylko dwie osoby. Dajcie się zabić, dajcie się zabić. Nie zabijajcie go czasami. <laughs> Ej, co jest grane? <laughs> Nie zabijajcie go, chłopaki. Nie zabijajcie go pod żadnym względem. Ej, co on was nie może dalej zabić? <laughs> O co chodzi? O co chodzi? Idźcie, albo chodźcie, ej, chodźcie, wszyscy biegamy naokoło nich. Chodźcie. Wszyscy biegamy naokoło tego ostatniego gościa. Naokoło tego ostatniego gościa, wszyscy biegamy. Tylko nie zabijajcie go, dobra? Nie, nie buduj, nie buduj nic, nie buduj nic. <laughs> Ej, co tu jest grane? Chodźcie tu wszyscy do mnie, chodźcie wszyscy do mnie, ustawimy się w rzędzie. Chodźcie w rzędzie się ustawimy, widzicie mnie? Chodźcie do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Tylko nie budujcie. Ile nas jest? 2, 4... Ile? 2, 2, 4, 6, 8 nas jest, czyli on jest ostatni faktycznie. <laughs> No to jest bot jak nic, słuchajcie. To muszą być boty w takim razie. <laughs> Wow! Ale dostałem, dobra, muszę uważać. Muszę uważać, dobra. I do kogo innego, nie do mnie. Ale jaja. Dobra, ej, jedna osoba niech się w ogóle nie rusza przy nim. Ile razy będzie musiał trafić? Dobra, chłopaki, robimy teraz tak. Niszczcie wszystkie budowle, zniszczcie wszystkie budowle tutaj. I nie ruszamy się, wszyscy się nie ruszają. Wszyscy się nie ruszają. Wygra ten, który zostanie zabity jako ostatni, ale nie wolno się ruszać. Ej, kolego. Ja może ci pomogę. Ło! Ale by mnie zabił. Dobra, nie ruszamy się na 3. Ja idę do góry i nie ruszajcie się. Nie ruszajcie się, chłopaki. Nie ruszajcie się w ogóle. Nie ruszajcie się w ogóle. Nie ruszamy się. Nikt się nie rusza. <laughs> Jak się chłop czai. <laughs> Ej, on go nie może dalej zabić. Zobaczcie, co to jest. Ej, come on!
Dlaczego on mnie nie może zabić? Dobra, ej, zróbmy tak. Ej, nie może się nad nim nie pastwimy. Chodźcie, zabijmy się w strefie. Chodźcie, zobaczymy, co się stanie, jak zostanie zabity. Oj, bo nie chyba on zabije. Dobra, idę się zabić pod nim. Zabij mnie. Jest! Proszę państwa, wreszcie stało się to. Podkładajcie się mu po kolei. Stańcie naokoło niego wszyscy. Wszyscy naokoło niego. Tak, żeby się nie mógł ruszać. <laughs> Dobra, zabity. Tylko się nie chowajcie się. Podłóżcie się mu, podłóżcie się mu. Stańcie naokoło. Stańcie naokoło niego. No, słuchajcie, chyba tutaj coś zaczął lepiej strzelać. Albo wejdźcie do strefy. Nie, wejdźcie do strefy wszyscy. Wejdźcie do strefy. Wejdźcie wszyscy do strefy. <laughs> Na wędkę go łapią. <laughs> No zabity, dobra, jeszcze dwie osoby zostały. Złap go na wędkę, złap go na wędkę. Dobra, dajcie się zabić, żeby on wygrał, żeby on wygrał, zrób. Żeby on się nie wywalił, żeby on się nie wywalił. I ja wam wszystkim przypominam, żebyście kupowali właśnie ten karnet bojowy z naszym kodem, czyli z kodem ewela, a w opisie macie 10 darmowych karnetów bojowych, także sprawdzajcie.